Gdzie jest wiosna, dopytuje pani Ania. Ranek @polskieradio.pl. Pan coś wie? Coś?
Jechałem, nie widziałem wiosny, przepraszam, nie, nie.
Nie? Nic? Ani, ani?
Jesień raczej i to taka już późna.
<laughs> Naprawdę? Aż tak?
Urywki. Urywki z kalendarza.
I w związku z tym pani Helenie, czyli Joannie, składamy życzenia.
Wszystkiego najlepszego.
Zdrowia życzymy. I dziś wyjątkowo w poniedziałek pan redaktor Filip. Dzień dobry.
Bo to nie środa? Ja wróciłem z weekendu, byłem 2 dni w pracy.
Agnieszka dzisiaj poniedziałek. Nie wiem.
Ach, poniedziałek dzisiaj. To ja przepraszam bardzo Państwa, to pan pójdzie sprawdzić.
Ja nie wiem. Czekaj, pójdę sprawdzę.
Szanowni Państwo, tak czy inaczej, dzień dobry, ponieważ muzyka francuska, no to Monsieur Mozart. 8 maja. 8 maja imieniny obchodzą Amat, Dezyderia, Wiron i Ulryka. Wszystkiego najlepszego. A propos Ulryka, a właściwie Ulricha, Ulrich był wielkim mistrzem zakonu krzyżackiego i dziś 8 maja obchodzimy Dzień Zwycięstwa. Co prawda nie nad Krzyżakami, tylko nad faszystowskimi Niemcami, ale zawsze. Wszyscy pamiętamy wzruszającą scenę, kiedy to Janek Kos wetknął polską flagę na szczycie Bramy Brandenburskiej. Kiedy byłem mały, uczono mnie, że on wetknął tę flagę 9 maja. Wszystko się zmienia. Świat idzie do przodu. Dzień Zwycięstwa też poszedł do przodu z 9 na 8 maja i bardzo dobrze. A teraz nuta na cześć Janka z Czterech Pancernych. 8 maja świętujemy Dzień Bibliotekarzy i Bibliotek. Wszystkich bibliotekarzy serdecznie pozdrawiam. Życzę sukcesów w pracy. Spokoju nie życzę, bo wyobrażam sobie, że biblioteka jest jedną z oaz spokoju w naszym hałaśliwym świecie. Życzę Państwu, by liczba wypożyczeń była równa ilości zwrotów. Dzień Bibliotekarzy i Bibliotek uczczę stosowną muzyczną frazą. Szeptem do mnie mów, mów szeptem. A oto kilka rocznic, obok których nie potrafię przejść obojętnie. 8 maja 1322 roku Sierpc otrzymał prawa miejskie. Jest wiele piosenek o Warszawie, Krakowie, nawet o Lublinie, a o Sierpcu znam tylko jedną, w której występuje nazwa tego od 1322 roku miasta. Piosenka idzie mniej więcej tak. Gęba kępa kędy, dęba pęka tędy, rębacz stęka zęby, treść sierpc sierść. Zachęcam do wspólnego śpiewania. Dokładnie 131 lat temu farmaceuta z Atlanty John Pemberton, opracował recepturę napoju orzeźwiającego, który nazwał Państwo wybaczą, nie mogę na antenie. W pierwszym roku pan John sprzedawał 9 szklanek dziennie tego napoju. Dziś średnio na całym świecie sprzedaje się miliard butelek. <laughs> Wniosek? Napoje w butelkach sprzedają się znacznie lepiej od napojów w szklankach. Ta uwaga nie dotyczy Rosji. Tam inny napój sprzedają na szklanki i świetnie im idzie. 8 maja 1970 roku ukazał się ostatni album grupy The Beatles, Let It Be. No to Let It Be. Niech to będzie poniedziałek.
Bardzo dziękujemy. Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta. Gdyby pan dysponował czasem w środę, także zapraszamy.
Czyli za 2 dni tak się zwariować można z tymi długimi weekendami, naprawdę.
<laughs> Czyli za 2 dni, umówmy. No ale tak to jest, proszę pana, tak to z kalendarzami jest. Wszystkiego dobrego.
Merci à vous.